Takiego kierownika, szefa I T od około piętnastu tysięcy złotych i myślę, że spokojnie do dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy brutto może liczyć. Podobnie jest z kierownikami transportu i spedycji. Tam często jest tak, że są bardzo wysokie premie, więc w zależności od tego, jak jest zbudowany ten system, to też jest start od dziesięciu tysięcy w górę, jeżeli chodzi o duże miasta wojewódzkie. Ja wiem, że pewnie się takie głosy podniosą, że jestem kierownikiem spedycji i zarabiam tam pięć i pół tysiąca. Oczywiście jest to możliwe, natomiast ja mówię o stawkach rynkowych i jak ci kierownicy są wynagradzani, więc tutaj okolice dziesięciu tysięcy to jest start. Jeżeli chodzi o wymagania na te stanowiska administracyjne, to oczywiście cała ta ścieżka pod spodem, e, czyli od juniora poprzez samodzielnego specjalistę, seniora do stanowiska kierowniczego. Tutaj już administrujemy, zarządzamy pracą kilku czy kilkunastu specjalistów w różnej dziedzinie. Jeżeli chodzi o transport, to mamy jakichś swoich spedytorów.